Cześć, ja nazywam się Marcin Kurzępa i powiem Ci krótko, dlaczego masz podejmować odważne decyzje. Nie możesz, tylko musisz. Zaczynajmy. Słuchaj, musisz podejmować odważne decyzje, bo takie mamy teraz czasy. Jeżeli chcesz się wyróżnić, chcesz, żeby ci było widać, to musisz uczyć się robić niestandardowe rzeczy. Ja na przykład jaram się bardzo mocno takimi młodymi osobami, które nagrywają filmy na YouTubie. Bo gdy 18-letni chłopak ma milion subskrypcji, potem tworzy projekt, na którym zarabia 140 tysięcy złotych i oddaje te pieniądze na dom dziecka, to ja mówię wow. No ale pani w szkole i tak powie, że przecież on bawi się na internecie. Czas, który jest teraz, on przeminie, nie powróci. Więc jeżeli masz zamiar czekać z zaczęciem realizowania jakiegoś tematu, jakiegoś swojego marzenia na odpowiedni moment, to możesz się zdziwić, bo on nie nadejdzie. Ja zbyt wiele razy nasłuchałem się i naczytałem historii ludzi, którzy pod koniec swojego życia żałowali, że czegoś nie zrobili. Jak to wujek, ciocia, mama, tata mówi, o, jak ja bym chciał teraz być w twoim wieku. Dlatego też nie mam zamiaru w młodym wieku marnować swojego czasu, tylko wykorzystam go jak najbardziej. Dlatego też chcę zachęcić cię do tego. Też chcę zachęcić ciebie do tego. Boże, pomyliłem się i co z tego? Nikt nie jest doskonały i w tym momencie chcę ci pokazać, że ludzi mogą blokować niedoskonałości. Przecież to jest normalne, że każdy się myli. Ja na przykład bardzo jestem dumny z tego, kiedy w 18 roku swojego życia podjąłem decyzję, że powiem coś tam młodej grupie osób o rozwoju osobistym. Dopiero sikałem, gdy wyszedłem na scenę i zobaczyłem publikę ponad 100 osób. Błądziłem od tematu do tematu. Nie byłem doskonały w tym, nie wiedziałem nic, to było moje pierwsze wystąpienie. Pokonałem strach, dlatego też chcę Ciebie zachęcić do tego, żebyś robił to, czego się boisz, bo to najbardziej nas ogranicza. Ja bałem się pokazywać innym, jaki jestem naprawdę, jakie mam wielkie marzenia. Dlatego też nagrywam ten film, bo mam wielkie marzenie, żeby każdy odważnie robił to, co chce. Możesz myśleć, co chcesz, ale ja dopiero zaczynam. No tak, i to jest przecież jeden z miliona filmów na internecie o motywacji, o inspiracji. Przecież to jest jeden z 10 filmów, które dzisiaj obejrzysz. Tylko co dalej zrobisz? Ja też tak miałem i też tak nadal mam i próbuję nad tym pracować.
Najbardziej inspiruje nas do działania nasze własne działanie. Jeżeli pokonam strach, jeżeli wyjdzie mi coś, jeżeli czegoś spróbuję, jeżeli zobaczę, że to ja coś zrobiłem, wtedy mam jeszcze większą motywację, żeby robić jeszcze więcej. Tak samo jak ja bałem się robić wystąpienia, jeżeli zrobiłem je i kolejne, i kolejne i dopiero zaczęła mi się głowa otwierać. Boże, jeżeli ja jestem do tego zdolny, to co jeszcze mogę zrobić? Tak. I